Polska energetyka to sektor zachowawczy, otwarty na innowacje, szukający możliwości poprawy efektywności swojego działania.
Energetyka ze swej natury jest tą częścią gospodarki, tym sektorem, który jest bardzo zachowawczy i konserwatywny i wszelkie innowacje wprowadza rozważnie i powoli. Moje doświadczenie zawodowe też pokazuje mi, że jeżeli mówimy o wdrażaniu innowacji, to największa otwartość na nie bardzo duża jest w przesyle energii elektrycznej. Natomiast problemy związane z finansowaniem tych inwestycji są znacznie bardziej widoczne w dystrybucji.
Co sprzyja w takim razie pokonywaniu tej bariery finansowania w przypadku operatora przesyłowego?
Operator przesyłowy odpowiada za bezpieczeństwo energetyczne w skali kraju. W związku z tym też jego priorytety są inaczej ustawiane. Innowacyjność, innowacje, które są wdrażane przez polskie sieci energetyczne, w dużej mierze moim zdaniem są pewną pochodną olbrzymich nakładów inwestycyjnych wykonywanych na, ponoszonych na rozbudowę sieci energetycznej, jej zagęszczenie, co ma zwiększyć nasze bezpieczeństwo energetyczne, oraz idącą razem z tą modernizacją, modernizacją węzłów sieciowych, czyli stacji energetycznych.
W czym się przejawiają te innowacje w obszarze przesyłu, dystrybucji?
Odbiorca energii jest zainteresowany niezawodną dostawą energii o określonych parametrach. W związku z tym innowacyjność, która jest realizowana przez spółki dystrybucyjne i przesyłowe, jest właśnie w moim przekonaniu na to nastawiona. To znaczy na końcu chodzi o to, aby energia w sposób nieprzerwany, niezawodny i energia spełniająca umówione parametry jakościowe była dostarczana do punktu odbioru. Są programy w tej chwili nakierowane, pilotowe programy nakierowane na budowę automatyki restytucyjnej, która odbudowuje sieć w przypadku awarii, eliminuje uszkodzony odcinek sieci, gdzie nastąpiło zwarcie, i automatycznie odbudowuje zasilanie dla odbiorców. Ponieważ to się odbywa automatycznie, to czas przerwy jest, może być radykalnie skrócony. I to jest ten kierunek. W przypadku modernizacji obiektów energetycznych, stacji, Są aparaty montowane nowych generacji, które oferują znacznie większy zakres informacji o swoim statusie, o, o parametrach eksploatacyjnych, co pozwala zawczasu wykrywać potencjalne zagrożenia, że coś się może popsuć, a z drugiej strony są to aparaty nowoczesne, bardziej niezawodne, wytrzymujące dłuższy okres pracy.